Siemanko, z tej strony AmoKGame, a to jest pierwszy odcinek z serwera Polski Pingwin. A więc y, dzisiaj przejdziemy sobie do budowy domku, zbierania itemów na domek, e, szukania jakichś tam, jakichś materiałów. O Boże, what the, what the, dobra, nie, będziemy przechodzić do naszego domku. E, jak już widzicie, kupiłem sobie domek. Ja, to jest mój nick w Minecrafcie. Jest domek jeszcze opłacony na trzy dni. E, a więc bez zbędnego pierdut idziemy sobie po materiały. Nie wiem właśnie, jak tu się dokładnie e, materiały zdobywa. E, wybaczcie, ja sobie tylko zmienię ustawienia na e, small, żebyście mieli więcej do zobaczenia. Jak widzimy, słońce już zachodzi. Wiecie co, ja sobie spróbuję ustawić troszeczkę render distance na short. To powiem, nie, jeszcze mogę. Mogę na normal? Plus sześćdziesiąt cztery. A, nie powinno być, nie powinno być zbędnych. E, albo wiecie co, lepiej dla was. Stawię na zwykły normal. No i dzisiaj mm, nie powinno być, nie powinno być spadek, spadków F P S-ów. Mm. No i dzisiaj przejdziemy sobie do domy z drewna, dodatek kamień. Spoko. Eee, pu, pu, pu. Przejdziemy sobie też do jakiejś budowy prostego domku. Mm, rozbudujemy się, ze mną przeżyjecie, jak się zdobywa itemy na tym serwerze. Ja wam trochę opiszę poradniki itp. Ze mną będziecie poznawać ten serwer, gdyż ja go też e, włączyłem na chwilę i pomyślałem, kurde, można by było coś z tego nagrać, ale jak e, wola wilka jest taka, że jak się nagrywa, to powinno się nagrywać razem z wami, a ja tych widzów mam kilku, dwudziestu sześciu dokładnie. Mam nadzieję, że niedługo wybijemy trzydziestkę, czterdziestkę, pięćdziesiątkę, setkę. Kto to stoi? Na Turielu jakiś stoi, jakiś pewnie admin. Dobra, nie będziemy przechodzić do kolei rzeczy. Hmm, czekajcie, ja to się mogę, muszę najpierw w prawą graficzną, e, graficzną, Boże, <laughs> zacząłem, pomyślałem o grafice i już e, mi weszło do łba. Prawą mm, budowlaną jakoś wydostać. Tylko nie wiem jak. Tak nie wyjdę. Może poniszczymy? Nie, nie wyjdę teraz. No ja pierdut. Bieg, biegnąć nie, biegnąć nie mogę. Przepraszam, powtórzyłem się dwa razy, nie wiem po co. Um, może pójdziemy po prostu w pole. W pole, w świat.
Tak spojrzałem, co to jest. What the... Aha, dobra. Życie mi się kończy. Aha, czyli za tymi czerwonymi mogę już wydobywać sami itemy. Spoko. Akurat mi się życie kończy, ale nie powinniśmy zginąć. Mam nadzieję oczywiście taką. Czyli tu możemy kopać, tak? Spoko. Spoko. Pójdziemy sobie od razu ściąć jakieś drzewo. Najbliższe drzewo. E, zbierzemy sobie itemy proste. Mm, czekajcie, sobie ustawię tylko brightness na bright i smooth light na najwyższą jakość, żebyście mieli lepszą jakość obrazu i dźwięku. Zabijemy sobie tą owieczkę. Owieczko, nie uciekaj. Dobra. E, na razie musimy mm, się martwić o te dwadzieścia sześć F P S-ów, które widzicie, lol. E, zabijemy sobie owieczkę drugą, bo musimy zbierz-, e, zbierzeć, zbierać, e, wełnę na nasz domek. U, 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 lak. O, już. Czego takie spadki F-, F P S-ów są? E, dobra. Dobra, dobra. E, teraz jak stąd wyjść? Wykopiemy sobie jakieś. I tak jak wspomniałem, zbierzemy jeszcze jedną wełnę i jakieś drewno. O, akurat. Mm, mówię o drewnie i akurat jakiś las się generuje. A może ja generuję tą stronę po prostu. Ale wątpię w to. Mm, dobra. Tylko mnie jedno, kurde, zastanawia. Jak owca, to i wełna, i mięso. A mięsa nie ma. O, i nawet drzewa nie ma. Patrzcie, jak tu ścinają drzewo. No jakie cholerstwa jedne. Oj, przepraszam, nie chciałem. Pewnie to zapipuję. E, okej. Mm, bo nie będzie przeklinania w moich filmikach. Ja nie chcę po prostu. Jeżeli przeklnę, to od razu to zacenzuruję. E, normalnie, norm-, no patrzcie, nowe drzewo w Minecrafcie. Nowe drzewa. Lewitujące drzewa. Jeb, odwaliłeś piękną robotę w jeden trzy jeden, tak. O, skrzynka. Jest coś w skrzynce? Nie, ale zbierzemy sobie. Jak widzicie, nie mam skina, gdyż Minecraft kropka net chyba nie działa, albo coś nie działa mi. Mam nadzieję, że to nie jest tryb hardcore. Nie! W ostatniej chwili zobaczyłem tą dziurę. Dobra. I teraz... Mm, kurde. Ale oni ścinają drz-, dziwnie te drzewa. Zamiast ścinać po ludzku... Tutaj nic nie ma. Zamiast ścinać po ludzku, to, e, robią jakieś, kurde, widzimisię. O, zetnę sobie tak drzewo i będzie git. Da, no, ścięliby to drzewo do końca.
I okej, zobaczymy sobie tutaj jakieś drzewa. Może zetnę to drzewo. Będę miał jedno drewienko. Chyba home działa, ale to nie będziemy na razie sprawdzać, bo nie, bo nie chcę się tutaj od razu cofać. O, tam jest całe drzewo. I tu jest całe drzewo. I jest git. No i to mi się podoba. I tu jest całe drzewo. To jest git, jesteśmy w raju. Mm, okej. Przy ścinaniu drzewa zawsze mi coś najdzie, żeby nie gadać, bo nie wiem co. Nie mam co po prostu. A więc zetniemy sobie to drzewko. Ja też pewnie zostawię sam pień u góry. Nie, patrzcie, dostałem do samej góry. Zetniemy sobie to drzewko. O, i... Czy ja ściąłem ten pień? Czy ja ściąłem pień? Ściąłem pień, dobra, ściąłem pień. Dobra. To powinno być gites majonez. Po ścięciu drzewa, które zaraz nastąpi. Nie będziemy dużo ścinać, bo ja chcę zrobić dom z zamek desek. Eee, przerobię sobie to tylko na deski. Czarne deski, super. Jeszcze tego mi brakło. Czarne deski. Mhm. Dobra. A, mogłem shifta nacisnąć. E, zetniemy sobie to. Znaczy zetniemy, rozwalimy sobie ten crafting. E, wpiszemy home. Nie, może nie mamy set home'a. Nie, wpisałem homery. Przepraszam was za te błędy na czacie. Nie, znowu wpisałem homery. Home. Co tam pisze? Ta opcja przewijania teraz jest się przydatna. O, nie, coś poleciało. Dobra, może teraz będzie. Fuck. Mm, dobra. Nie, to jest... E, ja do was zaraz wracam, jak dojdę tylko do mojego domu. A więc Z W. I widzimy się za chwilę. Na. Dobra, jesteśmy już koło mojego domu. Jak widzicie, ten dom jest trochę rozwalony. Czemu? Gdyż tak pomyślałem sobie, że zro z, z, zrobię. I mam takie plany, że ten dom będzie ładnie jakoś wyglądał. Lag. Nie wiem czemu. Eee, wiecie co? Dla waszego dobra ustawię sobie na render distance short, gdyż szybciej chodzi.
A wy nie musicie tam obejrzeć dokładnie, co się dzieje wokół, jakie chmury czy coś takiego. Nie wiem, czemu ja tutaj tak rozwaliłem. To, to będą na razie podstawy chyba domu tylko. Bo mi zabraknie czasu, aby cokolwiek dzisiaj wybudować większego. trzy na trzy, tak. To nie będzie duży dom, jak już powiedziałem, jak już wspomniałem, to będzie taka malutka chatka. Dwa. Dwa. Nie, i dwa, i dwa. I też dwa. I tu też dwa. I może tutaj walnę dwa? No walnij się, no. I tutaj też. I dobra. Jeszcze tylko górę zrobię nad drzwiami. Nad drzwiami. Ech, mogłem zrobić jedno w dół. Może tutaj zrobię z wełny. Po prostu tak. No i dobra. I to by było na tyle na dzisiaj, bo nie chce mi się po prostu robić tego odcinka jakiegoś e, jebacza, takiego piętnastominutowego, czy tam jakiegoś dwudziestominutowego, gdyż za dużo, za długo mi się będzie renderował, a mój komputer, który może słyszycie, może nie, bardzo strasznie głośno chodzi, ale ja to spróbuję tak wyciszyć, żebyście słyszeli tylko mój głos. A więc do zobaczenia i widzimy się w kolejnym odcinku z serwera Polskiego Pingwina. A więc yo!